Na dwa. Dwa.
Cieszysz się z tego, że pozostajesz jednak w Kielcach?
Cieszę się, ponieważ zawsze w, w domu jestem, prawda? Dużo znajomych, kolegów, rodzina. Zawsze łatwiej z tym wszystkim jest uporać się.
Zatrzymaj. Ramię do boku, skręt. Do.
Miałeś oferty z jakichś innych klubów? Wpływały do ciebie? Wiedziałeś o tym, że zainteresowanie jest?
To znaczy miałem kilka propozycji z Polski, z Ekstraklasy, ale oferta z Kielc była najkon- najbardziej konkretna i dlatego jestem w Kielcach.
Wcześniej grałeś tutaj też w drugim zespole, grałeś w zespole juniorskim, jesteś wychowankiem tego klubu. To jest dla ciebie jakiś dodatkowy motor do tego, żeby chcieć się pokazać i zostać tutaj w Kielcach? Na dłużej?
Na pewno. Na pewno. Z pewnego względu to tak jest.
Pochodzisz z rodziny, która ma duże tradycje piłki ręcznej. Eee, powiedz tak szczerze, czy jest taka presja, żebyś ty był piłkarzem ręcznym, czy, czy jednak mogłeś sam wybrać, czy to jest twoje zamiłowanie, twoje hobby, twoja pasja?
To znaczy na początku w ogóle nie miałem, nie chciałem grać w piłkę ręczną, ale właśnie ta presja lekka taka była. Znaczy nie, nie, nie tyle, że presja, tylko taka chęć przez tatę, żeby, żeby jednak spróbować. No spróbowałem i jakoś to poszło.
Grałeś już w reprezentacji Polski młodzieżowej, dlatego e, chyba presji nie będziesz czuł przed tymi pierwszymi meczami, kiedy może dostaniesz szansę na samym początku. Nie powinno być tej presji chyba.
No, ja raczej ja to podchodzę do tego optymistycznie.
Treningi z takimi zawodnikami dla ciebie jako dla młodego zawodnika jak Sławomir Szmal, jak Grzegorz Tkaczyk, jak Michał Jurecki, to jest e, jakieś wyróżnienie i jakieś doświadczenie na przyszłość?
Na pewno to jest duże wyróżnienie i na pewno wiele można się od tych zawodników nauczyć. I to jest takie trochę moje szczęście, że mogę z nimi konkurować czy trenować.
Jeden w górę. Trzy. Jeden w górę. Zatrzymaj!
Cieszy cię to, że taki skład w Kielcach jest, że będziesz mógł rywalizować z takimi zawodnikami, tak jak sam powiedziałeś?
Na pewno cieszę się i, i to jest budujące i jest to motorem takim do, do działania.